Polityka ze sportem przenikać się nie powinna, ale przed wyborami prezydenckimi, a tak naprawdę pomiędzy dwoma turami jest tego coraz więcej. Włączył się w dyskusję polityczną niestety również prezes PZPN-u Zbigniew Boniek, o którego wypowiedź chciałem właśnie ekspertów zapytać. Najpierw przeczytam wam tweeta, jakiego zamieścił Zbigniew Boniek. Prezydent Polski dzisiaj może być wybrany głosami ludzi środowiska wiejskiego, głosami emerytów i ludzi z podstawowym wykształceniem. To chyba trochę dziwne w tak pięknym i rozwijającym się kraju jak nasza Polska. Panie Andrzeju, pan to skomentował na Twitterze, ale proszę rozszerzyć wypowiedź twitterową.
Proszę bardzo, no, ja cenię Zbyszka Bońka. Znam go jeszcze jako juniora. Pamiętam, ja chyba byłem pierwszym takim dziennikarzem, który z nim rozmawiał. Pamiętam jeszcze, jak był w Widzewie, jako młody chłopak, trener Jezierski. Ja tam przyjechałem jako młody dziennikarz z Sportu Katowickiego porozmawiać. Siedziałem ze Zbyszkiem, potem biegałem z nimi po plaży w Cetniewie na zgrupowaniu. Bardzo cenię Zbyszka jako piłkarza, cenię go jako człowieka. To jest wyjątkowo inteligentny człowiek. No ale ta jego wypowiedź była niepotrzebna. No on się potem jeszcze nie potrafił z tego wycofać. Mówi, że to podaje tylko fakty. No oczywiście, że to są fakty, ale no, pewnie ludzie mogli się poczuć urażeni. No ja mu odpowiedziałem, że Zbyszek, to nie jest dziwne, bo Zbyszek napisał, że to jest dziwne. Każdy człowiek, czy on i ja, obaj po wyższych studiach, obaj znamy kilka języków, obaj chyba no, nie jesteśmy głupi, ale nasz głos liczy się tak samo jak tego, który nie skończył studiów, jest robotnikiem, niewykształconym. Moi rodzice byli niewykształceni, tak jak powiedzmy ja i bracia. Skończyli tylko szkoły podstawowe, pracowali na roli, ja też im pomagałem. No i dużo ludzi mogło się tym poczuć urażonych. I także wypowiedź Zbyszka tego, jak zaznaczam, wyjątkowo inteligentnego człowieka była zupełnie niepotrzebna.
Panie Janku, jest to w pewnym sensie policzek wymierzony zwykłym ludziom, zwykłym Polakom?
Wydaje mi się, że no nie chcę tutaj oceniać Zbyszka, bo jest to mój przyjaciel z boiska, natomiast ta wypowiedź była niefortunna. Powiem tylko o dwóch rzeczach. W reprezentacji Polski grali zawodnicy pochodzący, przepraszam, z wiejskich klubów. Hubert Kostka, Jacek Krzynówek, którego zresztą ja kaperowałem swego czasu, byłem u niego w domu na wiosce, Kuba Błaszczykowski, którzy zrobili światową karierę. Nie rozumiem w ogóle tutaj takiego jakiegoś wybiórczego głosowania. Wszyscy jesteśmy Polakami. I powtarzam, mamy najlepszą publiczność na świecie. Na Stadionie Narodowym są fenomenalni ludzie. I tam są emeryci, tam są po podstawówce, tam są ludzie z prowincji, ale tam są przede wszystkim Polacy. I właśnie na trybunie tworzy się ta drużyna polska. I to jest ważne. Zbyszek tutaj, wydaje mi się, zagalopował się trochę. I ja, gdybym ja był kandydatem na prezydenta Polski, to nieważne, kto by mnie wybrał, jaka grupa społeczna. Wybrali mnie Polacy. Poza tym wszystkie karty były chyba jednakowe. Tam nie było kart dla osiemnastolatków, dla pierwszoklasistów czy dla ten. Po prostu niefortunna wypowiedź. Mam nadzieję, że Zbyszek się zreflektuje i skoryguje tę swoją wypowiedź.